Hej, witam was w drugim odcinku z gry Margonem. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kilka questów i troszkę powiem, co się zmieniło i ogólnie sobie pogadam. No tak, znajdujemy się teraz w domu Idalii. Pójdziemy do niej właśnie teraz zrobić questa i powiem wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka. No, wbiłem kilka poziomów. Jak widzicie, już mam mój tropiciel jest już na 10. poziomie. Mam już lepszy ekwipunek, wiadomo. I tak, wiem, że mogę sobie zmienić strój na 10. poziomie, tylko że w ogóle mi się one nie podobają. Poczekajcie chwilę, muszę przeczytać. Okej. W ogóle mi się nie podobają te outfity na 10. poziom, nie wiem czemu, jakieś takie dziwne. Podejrzewam, że dopiero 20 będę nosił outfit. I żeby było jasne, ja planuję bardziej pokazać tę grę tak od strony RPG, tak? Czyli nie tam jakieś wielkie poziomy, wysokie poziomy, tylko bardziej zadania i coś w tym stylu. Aha, no musimy napełnić to wiaderko wodą. Powiem wam, że w ostatnim odcinku przyjąłem tamten quest na te kwiaty u tego Gregora i jeszcze ich nie mogłem znaleźć. Znalazłem tutaj kilka, lecz nie wiem, gdzie są te bluszcze. Ale... W jaki sposób? Aha, u tego wieśniaka. Hej, wieśniaku, potrzebuję wiadro wody z tej studni. Masz i dzięki za napełnieniem. Krasula to jest chyba jej krowa. Tak. No, widzicie, nawet obrazek jest tej krówki. Dobra. Powiem wam, że jak ostatnio, o właśnie to jest ten strój, jeden z tych chyba trzech strojów na 10. poziom. Powiem wam, że grałem ostatnio. Drogi pamiętam na pamięć, jak się chodziło z tych miast, ale jednak nie mogę sobie przypomnieć tych NPC. Musiałem aż patrzeć gdzieś w internecie i szukać niektórych. Dobra, teraz musimy wydoić krówkę. Bo akurat pamiętam, co z tego questa się zostanie, jednak nie chcę wam tego powiedzieć, sami zobaczycie.
Nie wiem w ogóle czemu, jak dostaję jakiś nowy przedmiot, jest on na niebiesko, muszę dopiero na niego najechać. Wtedy są, ale to wina przeglądarki. Pewnie w następnym odcinku zagramy sobie na innej przeglądarce. Dobra, teraz nakarmimy sobie kota. Tylko gdzie ten kot się znajduje? Z myszką się bawi. Jeszcze pewnie ktoś z was zapyta, jakie używam dodatki. Już wam pokażę ten mój. Dam wam linki, wszystkie linki będą w opisie do tych dodatków. To jest MargoPogromca, czyli mapka, tak jakby. Procentownik, czyli tutaj gdzie jest HP i poziom, pokazuje nam, no widzicie, 1, 3 punkty doświadczenia i nowe rękawice, fajnie. To tak, procentownik, jak wiadomo tutaj punkty życia i doświadczenie pokazuje nam w procentach. Dodatek z Diablo to jest właśnie motyw skórka Diablo 3. Nie wiem, podoba mi się jakoś. I co tam trzeba? Aha, no i minutnik. Minutnik jest tutaj w rogu jego. Czekajcie, przeciągnę, tutaj go zobaczycie. Tak wygląda. I gdy zabijemy jakąś elitę, minutnik pokazuje nam, ile zostało czasu do odrodzenia. No bo teraz zrobimy sobie questa o tej Lili. To jest fajny quest. Tylko muszę się skupić i to przeczytać, bo tutaj pamiętam, można było błąd głupi popełnić. I teraz musimy znaleźć tego Dena. Ten Den, pamiętam, że on był zmieniany. Jego położenie. Kiedyś był gdzieś tutaj. Teraz chyba jest tutaj. Tak, teraz znajduje się tutaj. Urgelmos. Tego też kiedyś nie było. W ogóle ta mapka Torneg była lekko zmieniana. Aha. Dena irytują maniery Lidli.
Chusteczka od Lidii dla Dena. Zobaczymy, co Den na to. No widzicie, i pogodziliśmy ze sobą parę narzeczonych. W zamian dostając hełm Dena. Hełm wydaje się całkiem fajny. I ładny przede wszystkim. Fajnie wygląda. Okej, no i dwa questy zrobiliśmy. Co teraz? Może byśmy poszli spróbować zabić jednego wilka. Wilki znajdują się tutaj. Fajne to jest ekspowisko dla takich poziomów około właśnie no do 13, 14 poziomu. Ja tu chyba ekspiłem. O, widzicie? Spokojnie. Łowiamy takiego wilczka. W następnym odcinku prawdopodobnie pokażę wam fajny exp. Teraz nie mam takiego jeszcze poziomu, ale pokażę wam fajny exp na właśnie 15, 20, 20, 18 level, coś takiego. I tam jest jedna elita. Większość z was pewnie wie, o co mi chodzi. Ale jeśli ktoś jest jakimś nowym graczem, no to na pewno mu się to przyda, bo to jest bardzo fajne. Przy okazji tam jest elita, można było zawsze iść sobie poekspić, za chwilę ubić elitę. I to było bardzo fajne. Teraz pójdziemy się uleczyć. Także moi drodzy, to jest miasto Torneg, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Jest to miasto, wygląda tak o. Nie jest ono jakieś bardzo duże, takie bardziej wydaje mi się dla początkujących graczy. No jest całkiem przyjemne i sympatyczne. No, dziękuję, że mnie uleczyłaś. Aha, jeszcze pokażę wam coś na minimapie. To tak, ten Tchuzal to jest nowe miasto, nowe, znaczy nowe jak nowe, gdzieś rok czasu ma. I za niedługo postaram się do niego dojść. Nie wiem, czy mi się to uda. Bodajże byłem tutaj chyba tylko raz, ale nie pamiętam, czy są tutaj jakieś inne stwory po drodze, które mogą mnie same zaatakować. Pójdziemy, sprawdzimy. Może wybiorę się w następnym odcinku nawet. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie nasza podróż. Tuzmer. Chciałbym jeszcze powiedzieć o tym mieście. To miasto jest chyba moim ulubionym. Ono jest tak na wyższe poziomy. Trzeba mieć tutaj spokojnie z 80, żeby tutaj bezpośrednio sobie podróżować. Quest jest chyba od 60 na teleport. Jednak te mapki, które są obok tego miasta, no wymagają trochę większego, wyższego poziomu.
Co jeszcze mogę? Mythe też jest małym miastem. Do niego nie ma teleportu. Też fajne miasto. Tutaj jest taki sposób też na zarobienie trochę pieniędzy. Pokażę wam go. Kiedyś wam go pokażę na pewno. Może za niedługo nawet. Nithal też jest w miarę nowym miastem. Do niego też jest teleport chyba od 50 poziomu, czy od 60, już nie pamiętam. A to miasto już było chyba od początku gry, czy jakoś tak. My się znajdujemy tutaj. Kiedyś wam pokażę wszystkie miasta po kolei, pozwiedzamy sobie jakieś ciekawe miejsca, wam pokażę. Mam nadzieję, że będzie fajnie. No dobra, teraz skończę ten odcinek, bo 10 minut trwa około. No i dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć.